Do wyborczego zwycięstwa poprowadzi nas lider listy, minister obrony narodowej, pan Mariusz Błaszczak. Serdecznie zapraszam do zabrania głosu, panie ministrze.
Bardzo dziękuję. Proszę Państwa, w okręgu numer dwadzieścia dziś przedstawiamy kandydatów Prawa i Sprawiedliwości. Są to ludzie doświadczeni, ale także pełni energii i chęci tego, żeby pracować dla społeczności lokalnej, żeby godnie reprezentować naszą ojczyznę w Sejmie. Są to ludzie, którzy mają już swoje doświadczenia polityczne, ludzie, którzy dają gwarancję tego, że Polska będzie dobrze rządzona, jeśli tylko Prawo i Sprawiedliwość będzie kontynuowało swoją misję, a mam głęboką nadzieję taką, że kolejna, trzecia kadencja będzie należała do Prawa i Sprawiedliwości. To jest o tyle istotne, że chcemy dokończyć to wszystko, co rozpoczęliśmy przez te dwie kadencje, a więc dokończyć wzmacnianie Polski na arenie międzynarodowej, dokończyć tworzenie silnego Wojska Polskiego, również w sprawach społecznych doprowadzić do tego, żeby poziom życia w naszym kraju jeszcze wzrastał, bo wzrastał przez te ostatnie osiem lat, a więc chcemy kontynuować rozwój gospodarczy. Nasz program przedstawimy niebawem. Jest on rezultatem rozmów z Polakami, rezultatem tysięcy spotkań. Tak tworzymy program, program Prawa i Sprawiedliwości od lat. Tu w, na terenie szpitala, który został rozbudowany ze względu na finansowanie z funduszy rządowych. Został rozbudowany dzięki pracy starosty wołomińskiego, pana Adama Lubiaka, naszego kandydata do Senatu z okręgu senackiego numer czterdzieści. Ale podkreślam ten fakt, że szpital został rozbudowany dzięki finansowaniu rządowemu, a więc pieniądze z poziomu rządowego trafiają do samorządów. Pokazuję Wołomin jako przykład, ale takich przykładów można by mnożyć w całej Polsce. Bezpieczeństwo zdrowotne to również działania związane z budową szpitala w sąsiednim powiecie, w powiecie legionowskim. Ten szpital w Legionowie powstał jako filia Wojskowego Instytutu Medycznego. Doprowadziłem do tego, że postulaty, które były formowane, formułowane w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku, kiedy powstawała Solidarność budowy szpitala w Legionowie, zostały zrealizowane po tylu, tylu latach takiej indolencji, braku sprawczości ze strony tych, którzy rządzili przez lata przed dwa tysiące piętnastym rokiem. Pokazuję te dwa przykłady jako również przykłady właśnie wysokiej sprawczości Rządu Zjednoczonej Prawicy, ludzi Prawa i Sprawiedliwości. My dochowujemy zobowiązań. My wywiązujemy się z zobowiązań, które składamy. Ale jest to przykład tego, co już zrobiliśmy, pokazujący, że jeszcze wiele przed nami i że jesteśmy zdeterminowani, żeby tego dokonać. Również chciałbym podkreślić rolę naszej kandydatki do Senatu z okręgu numer senackiego numer czterdzieści jeden, pani minister Barbary Sochy, która jest wiceministrem rodziny, ale jednocześnie pełnomocnikiem rządu do spraw polityki demograficznej. Swoją drogą prywatnie jest mamą pięciorga dzieci. Tacy ludzie tworzą Prawo i Sprawiedliwość, tacy ludzie kandydują do parlamentu w wyborach jesiennych rozpisanych na dzień piętnastego października tego roku. Ludzie, jeszcze raz to bardzo mocno podkreślam, zdeterminowani, żeby rozwijać naszą ojczyznę, Polskę. Ludzie zdeterminowani, żeby służyć, żeby służyć Polsce, żeby służyć Polakom. Ludzie doświadczeni, potrafiący rządzić, bo niewątpliwie przez te osiem lat udowodniliśmy, że politycy Zjednoczonej Prawicy, politycy Prawa i Sprawiedliwości są ludźmi, którzy potrafią rządzić Polską, który, którzy potrafią mimo tych wszystkich przeciwności związanych czy to z epidemią kowida, czy to związanych z zagrożeniami dotyczącymi wojny przy naszych wschodnich granicach, potrafimy utrzymać dynamiczny kurs rozwoju gospodarczego, potrafimy pozytywnie wpływać na wzrost poziomu życia w naszym kraju, potrafimy zapewnić bezpieczeństwo naszej ojczyźnie, a więc warto postawić na Prawo i Sprawiedliwość, warto oddać głos na kandydatów do Sejmu z okręgu numer dwadzieścia reprezentujących Prawo i Sprawiedliwość, warto oddać głos na naszych kandydatów do Senatu, na kandydata do Senatu z okręgu numer czterdzieści, obejmującego cztery powiaty: powiat wołomiński, powiat legionowski, powiat nowodworski i powiat zachodni warszawski, oraz kandydata, kandydatkę z okręgu numer czterdzieści jeden, panią Barbarę Sochę, z okręgu obejmującego cztery powiaty: otwocki, piaseczyński, pruszkowski i grodziski. Zachęcam do udziału w wyborach, zachęcam do poparcia kandydatów Prawa i Sprawiedliwości, zachęcam także do udziału w referendum i do odpowiedzi cztery razy nie na postawione pytania. Dziękuję.
Miejsce drugie. Pani Anita Czerwińska, wiceminister rodziny i polityki społecznej.
Miejsce trzecie. Pan Zdzisław Sipiera, poseł na Sejm, były wojewoda mazowiecki. Miejsce czwarte. Piotr Uściński, wiceminister rozwoju i technologii. Miejsce piąte. Michał Pruszyński, szef gabinetu politycznego ministra spraw wewnętrznych i administracji oraz radny Sejmiku Województwa Mazowieckiego. Miejsce szóste. Pani poseł Dominika Chorosińska. Miejsce siódme. Pani Dorota Małgorzata Bojemska, przewodnicząca Rady Rodziny przy Ministerstwie Rodziny i Polityki Społecznej. Miejsce ósme. Pan Dariusz Olszewski, poseł na Sejm R P. Miejsce dziewiąte. Pan Andrzej Zaręba, burmistrz Raszyna. Miejsce dziesiąte. Pan Michał Margielski z powiatu otwockiego. Miejsce jedenaste. Pan Stefan Traczyk, radny Sejmiku Województwa Mazowieckiego, były wójt Celestynowa. Miejsce dwunaste. Pan Andrzej Bittel, wiceminister infrastruktury, radny Sejmiku Województwa Mazowieckiego. Miejsce trzynaste. Pan Robert Perkowski, były burmistrz miasta Ząbki. Miejsce czternaste. Pani Magdalena Bejer, radna powiatu pruszkowskiego. Miejsce piętnaste. Pan Konrad Michalski, wicestarosta legionowski. Miejsce szesnaste. Pan Andrzej Kalinowski, radny miasta Legionowa. Miejsce siedemnaste. Pani Hanna Skrzypczak, menadżerka oświaty i kultury z powiatu wołomińskiego. Miejsce osiemnaste. Pan Wojciech Ołdakowski, radny Piaseczna, były starosta piaseczyński. Miejsce dziewiętnaste. Pani Monika Joanna Kwiek, przewodnicząca Rady Miejskiej w Otwocku. Miejsce dwudzieste. Pan Radosław Dec, radny powiatu wołomińskiego.
Miejsce dwudzieste pierwsze. Pani Maria Gałecka-Wolska, radna powiatu grodziskiego. Miejsce dwudzieste drugie. Pani Monika Janczara, pełnomocnik Prawa i Sprawiedliwości w Kobyłce. Miejsce dwudzieste trzecie. Pan Robert Lichocki, radny powiatu piaseczyńskiego. I miejsce dwudzieste czwarte. Pan Robert Szydlik, radny powiatu wołomińskiego, były wicestarosta wołomiński. Szanowni Państwo, to jest właśnie drużyna, która poprowadzi nas do zwycięstwa piętnastego października w wyborach parlamentarnych. Życzę wszystkim Państwu powodzenia. Do zobaczenia na kampanijnym szlaku. Zapraszam teraz do wspólnego zdjęcia z liderem naszej listy, panem ministrem Mariuszem Błaszczakiem, a następnie do indywidualnego zadawania pytań i nagrywania wypowiedzi z naszymi dziennikarzami. Dziękuję bardzo.